Ponownie na Facebook Live, tym razem z A cztery Akademią. Także z Patrycją poprowadzę wywiad, dowiemy się, co tam słychać w Akademii, jakie kursy prowadzą, jakie standardy mają, także wszystko się za chwileczkę dowiemy. Patrycjo, powiedz mi tak, o kiedy powstała placówka, ile lat funkcjonujecie, czy jakieś zmiany zaszły w przeciągu od otwarcia do teraz? Także powiedz coś bliżej o placówce.
Wiesz co, Edytko, od razu nasuwa mi się taki cytat, który kiedyś powiedziałam przy jednym z, przy jednym ze spotkań, że nie ma dwóch takich samych tygodni w A cztery i tak faktycznie jest, bo istniejemy od dwa tysiące czternastego roku, natomiast cały czas gdzieś ten nasz team się rozrasta i powiem Ci szczerze, że nie ma takiego samego tygodnia u nas w A cztery, dlatego że jesteśmy ludźmi, którzy się bardzo lubią, nie tylko w pracy, nie tylko lubimy ze sobą pracować, ale też lubimy prywatnie spędzać ze sobą czas. I przyznam szczerze, że to rodzi w nas wiele pomysłów, wiele inspiracji, wiele dobrej energii, przez co tak na dobrą sprawę nie ma tygodnia, żeby nie wydarzyło się coś nowego. Tak samo jak było chociażby ostatnio z akcją Rozruszamy, gdzie w trzy dni zorganizowaliśmy ogólną, ogólnopolską akcję marketingową, która pozwoliła nam rozruszać Polskę, zatem dzieje się dużo. <laughs>
Dzieje się dużo, no to, no to świetnie. Powiedz mi, czy no w tych trudnych czasach pandemii, czy w ogóle prowadzicie na ten moment szkolenia stacjonarne, czy przeszliście całkowicie online? Jak to wygląda?
Jasne, u nas na tą chwilę faktycznie bardzo mocno działamy online i tutaj mocno się koncentrujemy. I przyznam szczerze, że ostatni czas w A cztery był faktycznie taki, kiedy ten online był nam bliższy, natomiast za nami też kilkadziesiąt, jak nie kilkaset szkoleń w formie stacjonarnej, za którymi również tęsknimy i wypatrujemy, kiedy będziemy się mogli znów, znów zobaczyć, dlatego że szykujemy też zupełnie nowe projekty, które będą od nas tych spotkań wymagały. Zatem gdzieś szykujemy się do tego, no i patrzymy, monitorujemy sytuację, żeby zachować oczywiście full bezpieczeństwo, nie tylko nas, ale też naszych kursantów. Zatem myślę, że ten rok będzie też przełomowy pod wieloma względami, że ta kolejna twarz A cztery znów się ukaże.
Świetnie. Dobrze, czy jakbyś miała wymienić, bo macie bardzo dużo kursów na swojej platformie e-learningowej, powiedz mi takich pięć perełek, które byś poleciła, że trzeba zrobić w pierwszej kolejności ze szkoleń.
Ojejku, powiem Ci szczerze, że jasne, jasne, jasne.
Według Ciebie.
Pięć perełek. Myślę, że jest jedna wielka perła gdzieś w koronie A cztery, która łączy ze sobą między innymi pięć tych pereł. Mam tutaj na myśli eksperta do spraw dietetyki i dietoterapii, dlatego że jest to absolutny bestseller u nas i powiem Ci szczerze, że jest to pakiet kursów, które mają za zadanie przygotować przyszłych dietetyków, obecnych dietetyków do jeszcze lepszej pracy z klientem, jeszcze bardziej jakby merytorycznie tutaj ich nakierunkować i przysporzyć im tej wiedzy. Tam jest naprawdę mnóstwo materiału, począwszy od podstaw odżywiania do, do różnych innych zagadnień, które dają im taki bardzo, bardzo przekrojową wiedzę. I powiem Ci szczerze, że był to produkt, który już w tamtym roku gdzieś mocno zaczęliśmy promować. I na tą chwilę myślę, że możemy go nazwać flagowym. Niemniej jednak oczywiście też kursy treningowe gdzieś bardzo mocno u nas są i tutaj mocno wyróżnia się między innymi przygotowanie motoryczne, które, które też cieszy się ogromną popularnością. Do tego udało nam się też stworzyć kursy multieksperckie i to jest tutaj dla nas totalna innowacja, bo stwierdziliśmy, że w sumie dlaczego jednego eksperta angażować do, do stworzenia kursów i byliśmy w stanie zaangażować kilkunastu ekspertów do tworzenia tych kursów i tak zrodziła się psychodietetyka w praktyce. A w międzyczasie jeszcze stwierdziliśmy, że kurczę, może program edukacyjny to będzie też bardzo ciekawa opcja dla naszych kursantów. I tutaj też był świetny odbiór, który będzie kontynuowany bardzo mocno w kolejnych tygodniach. Mam tutaj na myśli modelowanie kobiecej sylwetki. No i tutaj nasze drogie kursantki, uczestnic-, uczestniczki mają szansę poprawić swoje sylwetki, ale również trenerzy czy trenerki mają okazję zgłębić wiedzę co do tego, jak prowadzić tych, te kobiety i jak tą, jak mają szansę w ogóle dowiedzieć się wszystkiego o tych kobiecych sylwetkach.
Dobrze, to teraz pytanie takie, no bo mm, przeszliście online, dużo kursów jest online, a powiedz, jak z liczbą kursantów? Czy widzicie, że w ostatnim roku przez tą pandemię jest wzrost, czy raczej jest spadek?
Mhm.
Jak to w waszej firmie wygląda?
Wiesz co, wydaje mi się, że mm, ciężko porównać tamten rok do tego, dlatego że tak wiele się dzieje i tak wiele się wydarzyło, że mm, akcje, które też były w międzyczasie w A cztery, organizowaliśmy Black Friday, który był jakby totalnym hitem, organizowaliśmy jeszcze w lutym Zakochaj się w A cztery i wiele tych akcji, wiele nowych kursów, które się pojawiły, bo faktycznie mm, przełom tego roku szczególnie był, był bardzo ważny, przyciągnęło nowych ludzi. Ta oferta wydaje mi się, że jest tak kompleksowa i łączy w sobie e, takie cztery filarowe obszary, którymi się posługujemy, że każdy znajdzie coś dla siebie i przyznam szczerze, że jak widzę, że w naszej bazie jest coraz więcej osób, ludzi ciekawych, e, chociażby A cztery Elite, czyli naszego, naszej platformy abonamentowej, ludzi ciekawych darmowych materiałów, bo takie również posiadamy, no to cały czas gdzieś ta pula się powiększa. E, ciężko mi powiedzieć nawet, jak to się dokładnie rozsiewa, ale się rozsiewa. Być może pocztą pantoflową, być może gdzieś tam sobie ludzie to podają, e, ale to cały czas rośnie i ja na tą chwilę z dumą mogę powiedzieć, że nasza baza już sięgnęła ponad czterdzieści tysięcy kursantów, także no jestem dumna.
No to bardzo się cieszę i gratuluję, że tak dobrze rozwijacie się w tych trudnych czasach dla niektórych, bo dla niektórych to są czasy wzrostu. Powiedz mi, jak dobieracie swoich szkoleniowców, jak wybieracie właśnie te perełki, które tworzą tak wspaniałe kursy, jak ich znajdujecie?
Wiesz co, powiem Ci szczerze, że ogólnie jesteśmy bardzo otwarci i to, co jest dla nas takim filarem i wartością, to fakt, że my dużo rozmawiamy z ludźmi. I to są ludzie z różnych, z różnych środowisk, oczywiście z naszego środowiska, ale też z klientami, bo jakby wiemy dzięki temu, jakie są potrzeby i jakby wiemy, czego brakuje, co jest super ważne. Ale, ale przede wszystkim to, na co trzeba zwrócić uwagę, to na fakt, że u nas wszystkie, wszystkie treści, które wychodzą, muszą być science-based. Więc jeśli mamy osobę, która być może chce być ekspertem w gronie A cztery, a gdzieś tam ta, ta nauka nie jest jej aż taka bliska i nie jest fundamentem w jej, w jej działaniach, no to niestety tutaj nasze drogi się rozejdą. Zatem naszą, naszym głównym filarem jest to, żeby to faktycznie opierało się na nauce, bo badania mogą, mogą jakby wysnuwać różne wnioski, ale i tak są badaniami naukowymi. Zatem te wnioski mogą być różne, ale trzymajmy się cały czas tej nauki. Tak samo jesteśmy cały czas ciekawi nowych twarzy w świecie diety i treningu, bo zauważmy, że że są ludzie, którzy są mniej popularni, ale też mają super wartościową wiedzę, a są ludzie, którzy są też super popularni i mają też super wartościową wiedzę. Nie możemy tutaj nikogo klasyfikować na zasadzie popularności. Zatem jesteśmy otwarci, ale podstawa, czyli science-based, musi być zachowana.
No to bardzo się cieszę, że jednak wiedza góruje i w jednej, i w drugiej placówce, także bardzo, bardzo się cieszę. Dobrze, więc teraz powiedz mi takie trzy cechy, które by odróżniały Waszą placówkę, Wasze kursy od innych kursów na rynku. Czym się wyróżniacie?
Okej, <laughs> dobra, <laughs> to zaczniemy.
<laughs> Okej, <laughs> dobra.
Wiesz co, myślę sobie tutaj o innowacyjności, dlatego że tak jak wspomniałam, cały czas coś się dzieje nowego, czyli nowe działania, nowe pomysły na kursy, jakby nie mielimy cały czas tego samego, ale wychodzimy jakby cały czas z czymś nowym. Więc to jest to, jest to co, co jest super i jakby te różne formy tej nauki, bo jeśli chodzi o, o jakby te kursy, to wzbogacamy to Q and A-ami, wzbogacamy to materiałami P D F, szkoleniami live, wywiadami, więc te formy tej nauki są bardzo, bardzo różne, tak żeby jakby kursant miał okazję też wybrać sobie to, co lubi najbardziej. Kolejna rzecz, to wydaje mi się, że to tempo, które my mamy, jest jest bardzo dynamiczne i w momencie, jeśli ktoś jest krok naprzód, to my chcielibyśmy być tych kroków co najmniej pięć naprzód i, i zawsze iść dalej i głębiej, żeby, żeby kreować, a nie cały czas odtwarzać. No i to, co też, co nas gdzieś tam też wydaje mi się wyróżnia, to przede wszystkim wydaje mi się ogromna baza jakby tych ekspertów, tego jest coraz więcej. To nie jest jedna baza ekspertów, którą my już mamy i która jest zamknięta, tylko to są ludzie, których my cały czas poznajemy, ludzie, którzy cały czas dołączają do A cztery. Zatem ta baza ekspertów jest płynna, jest dynamiczna i rośnie. Zatem to jest też jakby dużą wartością i dużą cechą, która nas wyróżnia, że my nie jesteśmy w takim hermetycznym środowisku. Jakby my się otwieramy na ten świat, na tych ekspertów, na tych ludzi, dlatego, żeby przysporzyć jakby wszystkiego, co najlepsze dla, dla kursantów, no, którzy są dla nas absolutnym priorytetem.
Teraz takie pytanie, czy uważasz, no bo macie ogromną bazę i fajne kursy dietetyczne z personalnego treningu, z no właśnie treningu dietetyki, ale czy powinniście włożyć, czy inne szkoły też powinny włożyć do swojego wachlarza kursów takie kursy odnośnie biznesu personalnego trenera, czy może z bardziej z psychologii, czy może też z jakiejś pomocy takiej mental health tak zwanej. Także czy, czy uważacie, że takie inne kursy, już nie stricte takie treningowe, powinny się znajdować w ofercie placówki?
Wiesz co, powiem Ci tak, że ja nigdy nie lubię, jak ktoś mi coś <laughs> narzuca, dlatego powiem bardzo zachowawczo. Moje prywatne zdanie, zdanie moich jakby współpracowników, ludzi, z którymi pracuję, jest takie, że tak. I przy tym zdaniu się trzymamy i to też pozwoliło nam po prostu stworzyć takie materiały u nas w ofercie, dlatego że mm, cały czas mam wrażenie, że jakby chcemy być super merytoryczni i, i to jest super, no ale jeśli nie będziemy umieli tego odpowiednio zakomunikować, no to co z tego? Jedno łączy się z drugim. Z drugiej strony, jeśli będziemy super otwarci i tacy, tacy rozmowni, a nie będziemy mieli dużo do powiedzenia, to nic też z tego nie wyjdzie. Zatem to muszą być dwa spójne filary, które za sobą idą. Uważam, że jeśli zabraknie albo jednego, albo drugiego, no to tutaj jedyne, czego możemy się spodziewać, no to, to dużego braku po prostu w tych obszarach.
Mhm. Dobrze, bardzo wyjaśniłaś mi to pytanie. Teraz powiedz mi, jak oceniasz polski fitness? Jak oceniasz w ogóle standardy, jakie mamy, szkoleniowców, jakich mamy, ogólnie rynek fitnessu polski?
Wiesz co, tak patrzę sobie na ten rynek fitnessu z perspektywy tego, co się teraz dzieje i jestem, jestem trochę zaniepokojona, w sensie boli mnie serce. Tak zupełnie i szczerze po ludzku widzę, co się dzieje, ile pandemia, jakie zbiera żniwo, ile niesie to ze sobą tragedii. I jest mi tak po ludzku przykro, a z drugiej strony myślę sobie, że Rynek fitness obecnie jeszcze jest w takiej fazie, powiedzmy, trochę uśpionej, ale myślę, że ten rozkwit nadejdzie. I jakby ostatnio robiłam sobie przegląd badań naukowych i różnego rodzaju teorii, które bardzo jasno pokazują, że rynek fitness i w ogóle branża fitness będzie potrzebowała super merytorycznych specjalistów, żeby pomóc ludziom, którzy dzisiaj podczas tej pandemii przybierają, jak pokazują badania, co najmniej pół kilograma tygodniowo. No to wyobraźmy sobie za miesiąc, jeśli w miesiącu mamy cztery tygodnie, to jest plus dwa kilo. W perspektywie pół roku liczmy dalej, no to wszystko rośnie. Zaczynają się problemy z kręgosłupem, choroby cywilizacyjne totalnie nie odpuszczają. Uważam, że ten rynek teraz trochę stłamszony, ale będzie potrzebował naprawdę ekspertów i przeżyje swój prawdziwy rozkwit, kiedy już będzie, kiedy już złapiemy trochę oddechu i kiedy, kiedy obostrzenia już troszeczkę zejdą. Zatem, tak jak mówię, z jednej strony trochę niepokoju, a z drugiej strony ogromna nadzieja, że ten prawdziwy rozkwit i to wszystko jeszcze przed nami.
Bardzo się cieszę i cieszę się, że jesteś tak pozytywnie nastawiona do tego, że znowu będziemy wzrastać, a nie stać na tym samym poziomie. Więc powiedz mi, jakie plany macie? No wiem, że co tydzień się coś wszystko zmienia, ale <laughs> musicie mieć jakieś długoterminowe plany, więc zdradź nam, jakie macie plany takie długoterminowe dla Akademii.
Wiesz co, teraz akurat jesteśmy właśnie w fazie planowania i produkcji już jakby tych naszych planów, dlatego że mm, gdzieś tam wiele ostatnich rozmów i wiele różnych spotkań zaowocowało mnóstwem pomysłów. Dlatego e, powiem na razie z przymrużeniem oka i trochę po cichu, że mam nadzieję, że już wkrótce zobaczymy się na żywo i będziemy robić wszystko, żeby, żeby na żywo się spotkać i będziemy spotykać się z najlepszymi w Polsce pod brandem A cztery. Mam nadzieję, że praca za biurkiem będzie coraz bardziej przyjemna i że jakby wszystkie dolegliwości pomożemy tutaj wyeliminować i mam nadzieję, że też pomożemy z wielu innych obszarów, które szykujemy, że jeszcze bardziej będziemy modelować ciała, tworzyć piękne sylwetki, pomagać w treningu, ale tak jak mówię, więcej trzeba śledzić u nas na stronie, bo tych projektów jest teraz bardzo dużo, dlatego też w ostatnim czasie wzmocniliśmy mocno nasz team o kolejne osoby, które nam w tym wszystkim pomagają. Także wydaje mi się, że kolejne miesiące będą, może się powtórzę, ale przełomowymi w A cztery znowu. <laughs>
<laughs> Znowu. Cieszę się, gratuluję, widzę, że wzrastacie, nic nie jest w stanie Was zatrzymać, więc bardzo się cieszę. No i cieszę się, że jesteście w gronie placówek akredytowanych w REPs Polska, także Cieszę się, że mamy tak dobrych ludzi również w naszym zespole.
My się również cieszymy, że możemy tutaj z Wami współpracować. Też jakby jesteśmy w trakcie certyfikacji większości naszych szkoleń, więc czekamy tylko na waszą, na waszą, że tak powiem, na wasze zielone światło, jeśli chodzi o ilość punktów C P D, które możemy przyznawać. Będziemy też pracować nad kolejnymi projektami, żeby tutaj uzyskać zielone światło od Was. No i to jest super, że możemy łączyć siły na tak wielu etapach, komunikować się, inspirować, no i działać razem, bo tak jest lepiej.
Oczywiście, ja też jestem za tym, żeby działać lepiej. Także słuchajcie, wychodzimy już z Facebook Live. Bardzo dziękuję Patrycji za przemiły wywiad, także dziękuję.
Dziękuję.
Dowiedzieliśmy się niezmiernie dużo o A cztery, także dziękuję bardzo. I A cztery, przepraszam. <laughs>
Czyli już